Po co te wagony, po co ta technologia zabudowy w blokach? Precyzja spasowania elementów montażowych rozjazdu, czyli precyzja spasowania iglicy, opornicy, krzyżownicy. Te elementy spasowane z taką dokładnością, jaką są pasowane w fabryce, są spasowane bardzo dobrze i koło nacierając na te elementy nie powoduje tak szybkiego niszczenia tych elementów, ponieważ jakby technologia Switcher już udowodniła, że z dźwigami współpracuje całkiem nieźle, no to też chcieliśmy pokazać, że z bramownicami też współpracuje. Także jest to jakiś taki cel dla nas, żeby pokazać bardzo dużą mobilność i kompatybilność naszej technologii z innymi technologiami. Dla mnie zawsze takim punktem odniesienia, dlaczego K Z N postanowił wejść w dostawy w blokach, jest konferencja techniczna rozjazdowa, która się odbyła kilka lat temu, na której koleje austriackie pokazały, że w O B B na inwestycje dziewięćdziesiąt procent, osiem, dziewięćdziesiąt osiem procent rozjazdów jest dostarczanych w blokach. A dlaczego? No dlatego, że oni zrobili sobie takie przekrojowe badania, że dostarczając rozjazdy metodą klasyczną, czyli montaż stali, e, no ta długość życia rozjazdów jest, e, niższa o trzydzieści procent.
This evolution of technology is something that really within recent years has actually taken the interest of infrastructure managers throughout the world. And we find the advent of tilting wagons and Geismar switch lane type technology is becoming really of high importance and priority in most railways around the world. It's an expression I use personally, the days of cowboy engineering are finished. We now need to look towards a technological future to ensure high-speed rails, high-speed switches, uh, engender safety for all passengers and freight.